Jeszcze na samym początku na szybko zaproszę was wszystkich na nowo stworzony serwer Discord Square Drifters Paradise. Link do niego macie w opisie. Możecie się zaznajomić z nim jak tylko chcecie, kiedy tylko chcecie. Zapraszam do rozmowy oraz pisania na czacie. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Oskar, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie ponownie w Assetto Corsa, no bo trzeba trenować do moich przyszłych turniejów driftowych, które, no mam nadzieję, się odbędą. Halo, driftingowy nerd, ja nadal czekam na informacje. <laughs> Dzisiaj jest ze mną taki użytkownik, mój widz, o niku Kotlet. Możesz się teraz przywitać bez żadnego stresu, ja nie gryzę.
Cześć, jestem Kotlem. Kotlet, wcale nie umiem latać bokiem. I tyle.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest ENEBA.com. Chcesz pograć ze mną na streamie Forza Horizon? Teraz możesz mieć ją taniej. Wpisując kod promocyjny MARQUIS zyskasz 3% zniżki przy zakupie. To co? Kliknij w link w opisie, a ja życzę miłych zakupów. No i pięknie. I jakby, no tu kolega widzę jakiś tam z Stanów Zjednoczonych czy innych tam hrabstw próbuje się do nas dołączyć, ale mu coś nie wychodzi. Generalnie, jak widzicie, no ja nie rozgraniczam ludzi w stosunku do wieku. Może ze mną zagrać każdy i to, że grają ze mną widzowie, jest kolejnym udowodnieniem w dniu dzisiejszym. Bo ja wziąłem tak na szybko po prostu kolegę z Discorda, powiedziałem, dobra, słuchajcie, jest odcinek, jest sprawa, kto umie latać bokiem, no i Kotlet się pierwszy odezwał, dziękuję bardzo. Słuchajcie, ja jadę dzisiaj S13, tak samo jak i Kotlet, z tym, że mamy różne zderzaki z przodu. Ja mam chyba zderzak od Rocket Bunny, ale mogę się mylić. Chyba tak. Chyba mam przód od Rocket Bunny. Nie ogarniam do końca tych bodykitów, które wychodziły do tych Nissanów. No ale mamy wszyscy Silvię S13. No ja tam Kotlet ma trochę taką targę a la Cabrio z klatką bezpieczeństwa. Także no można i tak. Ruszamy na podbój English Town, bo tak się nazywa dzisiejsza trasa, słuchajcie. Może na samym początku przejdziemy sobie ją spokojnie. A i tu Memo spróbuje się do nas wkleić.
Jakże pewnie się udało kotleta wjechać. Są tu ludzie z naszego Discorda też. Ludzie się łączą, jakby znaleźli mnie po statusie, pewnie dołączyli i no takie życie, jak w Madrycie. Na razie pokażę wam trasę bez śmigania bokiem, żebyście się zaznajomili z nią, bo widać ją u mnie na filmie pierwszy raz. Wcześniej nie miałem wcale. A jest to mega popularna trasa, tylko w sumie jakoś nie zwracałem na nią uwagi. No wiecie jak to jest, człowiek zapomina po prostu. Nie jest to krótka trasa, jest to dość długa i nawet dynamiczna trasa. Ze względu na to, że mamy tutaj nawet długą prostą, którą za chwilę zobaczycie, bo już się do niej zbliżamy. I nie należy ta trasa do jakichś mega najłatwiejszych, ale też mega trudna nie jest. Jeszcze szczególnie jak się ma około 800 koni mechanicznych pod maską, to śmiganie na niej jest samą przyjemnością. A specjalnie wziąłem taką dłuższą troszeczkę trasę, żeby nie powtarzać jej co sekundkę praktycznie. Żeby te kółeczka robić, ale nie tak szybko, nie? Silence też jest oczywiście od nas z Discorda, także mnie to wcale nie dziwi. A ty, Kotlet, może powiesz teraz nam, na czym śmigasz, bo pewnie ludzie będą ciekawi.
Tak, ja śmigam na kierownicy Logitech G29 na edycji PlayStation. To nie jest jakaś G923 bądź jakaś inna G900, G92. Z shifterem i trzema pedałami, tak jak jest w serii. Bez ręcznego, ręczny mam na łopatce.
No to też kozak. Radzisz sobie. Dobra, całą trasę przejechaliśmy, to ja może teraz przejadę po prostu driftem Kotlet, spróbuję się do mnie doklejać. Zobaczymy, jak to wyjdzie, a później się zamienimy oczywiście kolejnością, no i to ja do kotleta będę się doklejać tu ładnie. No, Silence, ale nie przeszkadzaj, ale nie przeszkadzaj, kolego, bo tego to my nie lubimy. Proszę bardzo. Kolejni gracze się łączą na serwer, no jest to serwer publiczny, więc jakby nie zabronię łączyć się każdemu, ale tego to chyba wykikuję specjalnie, nie? Takie vote kick powinien być na serwerze.
Dokładnie, ale chyba jest nawet.
Nie wiem, wiesz, ja nigdy nie ogarniałem tutaj jakichś takich rzeczy. I teraz najtrudniejsza część tej trasy. Zapieprzam prawie 200 na godzinę i tutaj wciskam praktycznie... A la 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 la, no i mało brakowało. A chciałem tak fajnie zrobić przy oponach, ale spokojnie, uda nam się to.
A i muszę pamiętać, żeby dawać się na nie przeszkadzać na Discordzie w momencie, kiedy nagrywamy, bo <laughs> pingują mnie tu wrony wredne.
O, dokładnie. Pikują, ramują, udają policjantów.
Ta. Dobra. Cała trasa przejechana, teraz spróbujemy zrobić dobrze tamtą prostą. Tutaj, o, Farming Simulator troszeczkę, ale nie jest źle. Jedziemy dalej. Jakże ta trasa nie jest trudna, mówię, parę okrążeń człowiek się przyzwyczaja. No poza tym, że...
Też trzeba dodać, że pierwszy raz ją jadę.
Tak, ty jedziesz ją pierwszy raz, ja już nie jadę pierwszego razu, ale oczywiście jak to bywa podczas nagrywania filmu. Jak to bywa podczas nagrywania filmu, no... Kurde, nie udaje się tak samo jak podczas grania normalnego, więc... Uwaga. I cyk. Dawaj, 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 jest, jest, jest. No powiedzmy, że prawie się udało. Mogło być lepiej, ale nie jest źle. Dobra, cyk. Proszę bardzo. Tu do wewnętrznej się na trójeczce zbliżymy. Nie! Opona, kurde bele mole, no. Dobra, ty jesteś tu z przodu, tak? Dobrze widzę?
No to ja mogę teraz poprowadzić.
Tak, bardzo dobrze właśnie.
Liderować.
O Jezu, ja dupy dałem teraz. O Boże święty. Weź trochę tam na hamulcu pośmigaj, żebym cię dogonił.
Mhm.
Ja sobie wewnętrzną będę jechał. Dobra, nie możesz jechać na pełnej, myślę. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Tak, bardzo ładnie. Bardzo ładnie przyciągnąłeś, widziałem. No i pięknie. Bardzo ładnie. Dawaj.
Dam ci się podgonić.
No.
Aj, za szeroko, ale jadę, jadę.
Dawaj! <laughs> Ja też jadę. Co? Nie uderzyłem w opony. Kurde bele, udało się. Ha! Bardzo dobrze. Jest okej. Mówię, no tamta prosta nie należy do najprostszych, bo tam już jest naprawdę duża prędkość. Łatwiej jest się dokleić, jak ta prędkość jest niższa, aniżeli zapieprzasz 200 na godzinę, nie?
Nie no, vote kick powinien być dla tego Silence'a, bo denerwuje.
No.
Kolego, wiem, że oglądasz ten odcinek. To wiedz, że denerwujesz takim zachowaniem i... No nie podzielamy czegoś takiego, no nie podzielamy. Znowu tu tyłka dałem, ja pierdzielę. Zaraz, zaraz znowu ludzie powiedzą, Boże święty, tyle lat latasz, powinieneś jeździć lepiej.
Dokładnie.
Ale cię znowu dogonić nie mogę, co jest?
To hamulec, hamulec ja robię.
Dobra, cyk.
Witam, widzę, że tam robicie drift train.
Tak? Ja nie widzę, co za mną się dzieje, więc ci nie powiem, ale ufam ci.
Troszkę, no.
Jakby widzę na miniaturce trzy kropki.
Ja widzę na mapie.
Dawaj, leć, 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 leć. Tu musisz szybko jechać, tu musisz szybko jechać. Dobra. Ajajajajaj, ojo!
Nie, za mocno. Opony.
<laughs> No, to jest trudne, to jest trudne tutaj akurat.
Tak. Ebisu jest już łatwiejsze minami. Tutaj. Z tym. Z tą prostą.
No, tak, trochę tak. Tylko tam jeszcze masz wyskok na Ebisu, nie?
Dokładnie. Tam jest też mniejsza prędkość.
No jakby nie ma tyle miejsca, żeby się rozpędzić, co tutaj. Tutaj to jest naprawdę długa prosta.
Dokładnie. Tam jest prawy, lewy i skaczesz.
Oż kurde. Tak, dokładnie.
Oj, trójeczka.
Dawaj, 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 dawaj. Nie, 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 luz, luz, jedź, jedź.
Dobra, dobra. Dawaj, hamulec.
Ja sobie tu na hamulcu ładnie dojadę. Gaz w podłogę, dawaj. Ładnie, ładnie. Tu się troszkę oddalę. Dawaj, jedź. Dawaj, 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 dawaj. Ładnie, ładnie. Tam na nich nie zwracamy uwagi. O, Ania zaraz timeoutuje gościa na Discordzie. Będziemy świadkiem timeouta chyba na odcinku. Dawaj, jedź, jedź, jedź! Kurde, bele, nie pojedziesz dalej.
Prawie.
Było tak blisko. Tak blisko jak ja.
No.
<laughs> Dobra, nice. Nadganiam, nadganiam. Weź trochę hamulca. Dobra, nadganiam. Coś tam nadganiam. Tu się trochę oddalę. No i nice'owo.
Mogę światła wyłączyć, to będziesz widział, kiedy hamuję.
Nie, jest okej.
O!
Pa, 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 pa. <laughs> Dobra, jedź, jedź.
Chwila, chwila, dam radę, dam radę.
<laughs> Dasz radę?
Ręczny.
<laughs>
Łapa. Prawie.
Pajak ratował, dawaj, ja na hamulcu jadę, wyprzedź mnie.
No nie wstaję. No.
Jak nie wstaję, halo?
Dobra. Strój. Mimo że go kopię, kopię, to nie wstaje.
To mocniej trzeba go kopać.
Kopię jak mogę, noga mi już krwawi.
Co? Nie, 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 bo ja tu zaraz strat nie chcę mieć, halo. <laughs> Jeszcze ci noga odpadnie i co będzie? Dobra, jadę, cyk i myk. No i dobra, dogoniłem cię. No i nice. Dawaj, jedź, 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 dasz radę, dasz radę?
Dobrze, dobrze. Dasz radę, no daj radę, daj radę, jadę, jadę, jadę.
A ja nie, ja na czwórce byłem, nie mogłem zmienić na trójkę, bo kurde mi rąk brakło.
A no to widzisz, ja na trójce.
Ja na czwórce już. Mi rąk brakło.
Ja teraz. Ta trzynastka dymi jak po wybraniu papieża.
No, <laughs> normalnie, gościu.
No nie.
A ja... Kurde, bele, jak cię cofnęło. Gdyby cię nie cofnęło, to by mi wyszło. O, jak ładnie, o, jak ładnie.
Warning. Przekładeczka dawaj. Szeroko, szeroko.
Ja, ale kozak!
No, jest banan na mordzie.
Dobra, lekki kontakt. A, dupa. Ale to było dobre, jak mi się to podobało. Kurde, bele.
No, hamulec. Czyni cuda.
Ta. Dobra, jedź, nie hamuj, nie hamuj, nie zwalniaj. Dobra, ja sobie tu na czwórce zostawię.
Próbuję.
Oj, ten backward ci nie wychodzi.
No nie.
Ja próbowałem się do ciebie dostosować i też poleciałem na opony. Trochę treningu i będzie jeszcze z ciebie Piotr Więcek.
<laughs> Dobrze, tata.
<laughs> Jezu, nie mów tak, bo czuję się stary, a pierdziel już do grobu. Do grobu mnie wpędza, no najlepiej, ta.
Anulka,
<laughs> No właśnie, słyszałaś, Ania?
szykuj się.
Słyszałaś, jak mi życzy śmierci? No ładnie. No ładnie, ładnych tych mam widzów, no. Kozak. Dobra, jazda. O, to mi ładnie wyszło po linii, kozak. Dobra, widziałem backwarda zrobiłeś. Ja sobie trochę po wewnętrznie polecę. Jazda, jazda, bez hamulca.
Masz szansę, dawaj, dawaj. Czwóreczka wbita.
Ja też. No i kozak.
Kosior. Backwardzik kolejny.
O, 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 ci przedłużyłem.
Dobrze, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs> Jak ci drift przedłużyłem. Dobra, błagam, niech to się uda.
To musi się udać.
Tak!
Tak!
Tak! Może nie idealnie, ale zarąbiście.
I tak blisko ciągle czerwona strzałeczka.
No i kozak, kurde, sztos. Człowiek się namacha, napoci, ale...
Ale wyjdzie.
Ta.
Kolego!
No następny, co tu? Próbuje nam chyba przeszkodzić.
Dokładnie. Świruję jarzębinę.
Ta. <laughs>
Jarząbka. Dawaj backward. Trochę farminga, nie?
Jest git. Dawaj, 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 lecisz, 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 lecisz.
O, dobra, dobra. Ja lecę.
Ja też. Ja już na czwórce.
Dobra.
No ładnie, ładnie, ładnie jest. Błagam, żeby tutaj też ta prosta tak wyszła.
Mówisz i masz.
Tak? No dobra, trzymam cię za słowo. A jak nie, to co? To kupujesz sponsora za 15 zł.
No mogę, mogę.
<laughs>
No.
No.
Piątka, z piątki na trójki próbuję.
I co? I co? <laughs> Dobra, dobra, jest. Dobra, ja już na czwórce. Kozak, jestem drzwi w drzwi prawie. No, trochę trawy.
Troszkę farminga.
Ale tu za to drzwi w drzwi. O chłopie, o chłopie, o chłopie. Nie, no dobra, nie mam pytań, nie mam pytań.
Dobra, oby tu siadło. Ręczny.
No, ale cię zahaczyłem, ale cię zahaczyłem.
Trója. Nie dam rady, nie dam rady.
Ja też nie dam rady, bo cię zahaczyłem. Bo ja cały czas szybciej niż ty tutaj jadę.
To jest trudno.
Dobra, dawaj. Ja teraz sobie dojdź do końca to okrążenie, później ja poprowadzę i zobaczymy, czy ty u mnie się dokleisz do tej prostej.
Dobra, możemy tak zrobić. Będę szedł po twoich śladach.
Bo zobaczysz, jak ja tam przyspieszam.
Jechać.
Dobra. O, ale ładnie przy ścianie to siadło.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jadę.
Wyprzedzaj.
Lekki backward. O, jak mi teraz ładnie wyszło to. I tu trochę się do wewnętrznej spróbuję. Dobra, tak powiedzmy po środku. O, ale tą twoją V8 słychać. O, chłopie. Dobra, i tu już na czwórce siedzę. Do zewnętrznej, jak najszerzej. Tu wewnętrzna. I cyk.
Zwolniłem trochę. Gaz w podłogę.
Dobra. Ja tu z tyłu trochę.
Ja ci powiem, ile ja mam na wejściu tam. W tamten drift.
Dobra. 170.
190.
Okej.
I jeszcze walltapa miałem. O chłopie. O stary. Dobra.
No ale mi też wyszło, mi też wyszło.
Widzisz, ja mam większą prędkość na wejściu tam. Tylko ja później się bardziej dohamowuję chyba niż ty. Tak mi się wydaje.
Ręcznym hamulcem.
Ja nożnym. Hamulcem ręcznym sobie tylko pomagam leciutko. A tak to nożny jazda.
Dobra, teraz coś spróbujemy. O!
No teraz to ja żem spieprzył. Ja już jestem ogólnie cały spocony, nie?
O, ja mam rumieńce takie, że to hit.
No, widzisz. Dobra, cyk. Dawaj, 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 ja ci tak popchnę jeszcze.
Pchnij, pchnij, dobra, dobra.
<laughs> Ja trochę wyleciałem, ale sobie tam...
A ty wyleciałeś, dobra.
Ja sobie dam radę.
Dawaj, wyprzedź, ja spróbuję.
Oj, trochę, widzisz, tu właśnie jechałem 170, bo widziałem prędkościomierz i już się zbliżyłem do wewnętrznej. Już nie zrobiłem takiego fajnego łuku jak wtedy, tylko już tu do wewnętrznej zleciałem. O, lekki farming simulator. Damy radę. Damy radę. Dawaj, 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 jest, jest, jest!
Oj.
Dobra, ale przynajmniej mnie nie obróciło, przynajmniej mnie nie obróciło.
Prawie. Mogłem kopnąć i by był większy kąt.
Jaka ściana, jaka ściana. Kozak. Dobra, cyk.
Oj.
O, <laughs> ja wiem, że chciałeś mnie wyprzedzić. Nie, no spoko.
<laughs>
<laughs> Tylko trzeba było powiedzieć: Oskar, chciałbym cię wyprzedzić.
A teraz ty możesz wyprzedzić.
Nie, tam jeb za zderzak, co tam się będzie pieprzył w tańcu.
Ale tylko nie.
<laughs> Dobra, to co, moi drodzy, mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Jak zwykle zapraszam was do zostawienia subskrypcji na moim kanale. No i co? Mam nadzieję, że w ogóle przypadł wam do gustu kolega Kotlet, bo mi się naprawdę przyjemnie z nim latało. Zakładam, że nie jest to ostatni film, jeżeli tylko będzie chciał, to jeszcze któregoś razu w niedalekiej przyszłości zgramy się jeszcze raz. Co ty na to?
Ja jestem jak najbardziej chętny. Pisz i się zgadamy i robimy odcinek następny.
No i gitara, to możesz pozdrowić mamę, tatę i rodziców w tym momencie.
No to ja pozdrawiam brata, mamę, tatę i rodzinę.
Mamę, tatę i rodzinę, bo mama, tata to nie jej rodzina, więc trzeba rodzinę dodatkowo pozdrowić. Dobra, ja was zapraszam jeszcze na Instagrama, do którego link macie w opisie oraz oczywiście naszego Discorda, którego reklamę widzieliście na samym początku tego filmu. Zapraszam was bardzo serdecznie, jest to nowo napisany serwer, nowo stworzony serwer SDP, ponieważ poprzedni został zamknięty ze względu na wiele rzeczy, o których mówiłem w filmie, który wrzuciłem przed tym obecnym. Także co, mam nadzieję, że się podobało, jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, ja się teraz z wami żegnam, trzymajcie się, nie puszczajcie, cześć!
What?